O, taka niedziela to jest świetna. Tutaj Bartosza nie będę nagrywać, bo emanuje nagością. Ale płyniemy. Yy, zawsze zapomnę, to jest jezioro Dęb, Dębno czy Dęb, Dąbki?
Dębno małe.
Dębno Małe. Także jesteśmy w, w gaju.
Jesteśmy w gaju.
O Jezu. Nie jestem ostra.
Standardowo. Co tu jest za tego?
Tu po prostu jest jakieś gówno.
To, to pływa?
To jest wywłócznik.
To nie, to jest wywłócznik, no. Ale tak patrzę, że się odkleiło do dna.
No, więc... No to możemy stąd wypłynąć.
No już wypływa, moje. Daj mi dotknąć to.
Nie! Ja nie chcę.
Nie lubię dotykać takie rzeczy.
Ja nie chcę.
Nie, on rośnie tak, to tu płytko bardzo musi być.
Ja...
Patrz, on rośnie od samego dna.
Może i tak. No i wpłynęliśmy we wywłócznik. No widzicie, co za żenada.
<laughs>
No nie pokażę wam starego. No, ja ogólnie nie lubię takich rzeczy.
Wywłócznika?
Nie, nie, nie lubię na wodzie za bardzo być w takich niestabilnych rzeczach jak łódka, kajaki i tak dalej.
Ale jak tego, patrz jak bąbelkuje. Co zadziała?
Wow!
No ale no zobacz, widzisz jak?
Patrzcie, jacy, no widzę, widzę, jaki stary tutaj zabłysnął. Wow. Dzień dobry, poniedziałek, słuchajcie, mamy nowy tydzień, ostatni tydzień czerwca. Wakacje już się na dobre rozpoczęły, dzieciaki siedzą w domu, ja też siedzę w domu. Yy, yy, nie, znaczy nie, nie jestem w domu, jak widzicie, jestem w aucie. Yy, właśnie odpalę sobie klimatyzację, bo już się robi bardzo ciepło, oczywiście super, bardzo mnie to cieszy. Ja jestem właśnie po wizycie u endokrynologa. E, bardzo fajnie, bardzo dobrze, wszystko idzie w dobrą stronę. E, no, co prawda jeszcze muszę popracować nad witaminą B dwanaście. Jutro muszę iść na zastrzyk. Na zastrzyk, no tak, no jutro na zastrzyk muszę iść i, i, i jeszcze w przyszłym miesiącu. Tak, jeszcze w lipcu będę musiała iść na zastrzyk. Także y, spoko, jest wszystko ok. E, teraz słuchajcie, korzystając z okazji, że jestem w Iławie, ogólnie to jestem tępa dzida, bo nie wzięłam mojego vouchera do apartu, bo dostałam od moich współpracowników cudownych e, prezent w, w, właśnie w postaci vouchera do apartu na, na biżuterię. E, I głupia nie wzięłam go. Co prawda jest dwadzieścia po ósmej, no ale jako już jestem tutaj, to zajrzę do Lidla. Może coś mi wpadnie ciekawego, pomysł na obiad jakiś, bo jak wiecie, ja teraz będę kurą domową, więc muszę y, jakieś pomysły na obiad i tak zawsze ciągle chwalą tą taką jedną rzecz na P. Zawsze zapomnę, tak to się nazywa. Coś jakby pita, ale nie pita. I może właśnie tego spróbuję. Kupię to, może to coś, jakiś farsz do tego, no nie wiem. W każdym razie w każdym razie na pewno y, zajdę sobie do Lidla zobaczyć, co ciekawego mają, bo w Lidlu jestem raz w roku dosłownie.
Co co, przyjechałam pod Aldiego, nigdy nie byłam w Aldim. Boże, mam orzecha pomiędzy zębami. Słuchajcie, w, w, w Lidlu nie znalazłam tego czegoś tam. Ale słuchajcie, wzięłam takie mm, uniwersalne kapsułki do prania, które były za trzynaście złotych, czyli tańsze niż te, które ja kupuję w Biedrze. Ym, I zobaczymy, czy... Au! Czy będą fajne, czy nie. Może będą całkiem spoko. Jakby były całkiem spoko, to po prostu za trzynaście złotych, nie wiem, czy one były w promocji, czy po prostu takie są. Jakby były całkiem spoko, to by było ok, bo no niestety pranie, pranie, prania u mnie jest bardzo dużo, ja bardzo dużo piorę, więc jakby były fajne, to bym się bardzo cieszyła. Idę zobaczyć, co jest w tym Aldiku. No słuchajcie, jestem już w domu yy, i zrobię sobie kanapkę, herbatkę i na szybko pokroję już te warzywka, które mam tutaj do... Aha, jeszcze mięso muszę wyciągnąć do obiadu. I e, będę musiała iść skosić trawę, bo trawa już jest taka, no wiecie, ogólnie trawa jest słaba strasznie z chwastami, no ale nieważne. E, no i idę skosić tężą trawę i biorę się za sprzątanie w chałupie. I jeszcze mam do napisania pracę dyplomową, która mi idzie kompletnie. Słuchajcie, jak człowiek siedzi w domu, to jest po prostu jakaś masakra, bo ten czas tak zapierdziela, że to jest szok. E, ogólnie to powiem Wam, że skosiłam trawę na części e, ogródka oraz tutaj na podwórku, trochę wyrwałam jakieś chwasty i chciałam iść do basenu, ale oczywiście zaszło słońce. E, powiesiłam pranie, pokroiłam trochę warzyw i w ogóle powiem <laughs> szczerze, że jestem zmęczona. Boże, to jest denerwujące. A teraz przyszłam prasować, bo prasowania to mam. Bartka robocze koszulki to słuchajcie, ja tak prasuję byle jak. Po prostu przeprasowuję je tak, żeby nie wyglądały jak psu z gardła wyjęte. Ale jakoś nie prasuję ich ultra dokładnie. Tylko tak wiecie, z grubsza.
O! Co? Nie. Ale zamoczyć się jest najtrudniej. No dobra, słuchajcie, do obiadu mam już wszystko przygotowane. Mam tutaj indyka. <clears throat> Tu jest um, por, marchewka, pietruszka, tu jest papryka, różne rodzaje, mamy pomidora, czosnek oraz cukinię. I do tego będzie ryż, także ryż z warzywami i z indykiem. To będzie dla Bartka danie, mam nadzieję, że wystarczy mu na kolację. E, ja będę sobie zaraz robiła naleśniczki, bo ja nie zjem tego z uwagi na to, że jest pomidor, czosnek, indyk, nie, nie, nie. I oglądam sobie Kapitana Amerykę po raz nie wiem który. Proszę bardzo, la cocinera de Bratian.
Za mało tego jest.
No to założysz. Kurwa, no. Dziad jeden.
Dobra, mogę?
Nie! Dobra, już żryj. Nie ma to jak zastrzyk z rana w tyłek, słuchajcie, człowiek się zaraz obudzi. Uff, bardzo nieprzyjemny jest ten zastrzyk. Nie polecam zastrzyku z witaminą B dwanaście, bo naprawdę boli. Ach. No dobra, słuchajcie, jest ósma dwanaście. Jak się rymuje z witaminą B dwanaście. ósma dwanaście, jadę po zakupy mięsne i come to house, sprzątanie. Słuchajcie, stwierdziłam, że pójdę sobie na lumpy i poszłam do lumpa najdroższego w mieście. Nie dość, że ceny po prostu kosmiczne. Słuchajcie, zwykła bluza, trzydzieści dwa złote, zmechacona, beznadziejna. No chyba coś jest nie tak. Słabo. Jadę zobaczyć na miasto do dwóch takich lumpów, które bardzo lubię. Ale jestem zniesmaczona bardzo. Wiecie, tutaj to jak on się nazywa? Apadol. No, tragedia, tragedia. Wszystko jest bardzo, bardzo drogie. Naprawdę, bardzo drogie są te ubrania. Wszystkie są mega sztuczne. No nic fajnego. Mm-mm. I kosmos. Zwykła koszulka, zwykły t-shirt po osiemnaście złotych. Słuchajcie, to ja to kupię nową y, rzecz w, nie wiem, w H M ie na przecenie, w New Yorkerze, w Sinsayu. Totalnie się nie opłaca. Totalnie.
Dzień dobry wszystkim, słuchajcie, w środę, dzisiaj już jest środa, bardzo szybko mija ten czas. Powiem Wam, że ja jestem um, teraz jeszcze na urlopie, ale, ale powiem Wam szczerze, że ten czas tak szybko mi ucieka, naprawdę, że ja muszę się po prostu ogarnąć i przyspieszyć z tym wszystkim. Teraz właśnie się maluję, bo będę zaraz nagrywać film i e, chciałabym po prostu e, ten, no jak się nazywa, mm, wiecie co, bo ja ogólnie sobie zrobiłam, mam takie postanowienie, że chcę ogarnąć tak, wiecie, tak na tip-top y, kuchnię, ale jakoś się zebrać do tej kuchni nie mogę, bo łazienkę wczoraj posprzątałam i jest y, fajnie czysta, także jest spoko, chociaż to mam ogarnięte, ale chciałabym właśnie jeszcze ogarnąć kuchnię. Ale z drugiej strony chcę nagrać właśnie jeszcze i film i wiecie co, powiem Wam szczerze, że robienie obiadów zajmuje dużo czasu i energii. Ja w ogóle nie lubię gotować, bardzo nie lubię i dzisiaj wymyśliłam sobie na obiad pizzę. Zobaczymy, czy wyjdzie mi pizza. U mnie to Bartek robi pizzę zazwyczaj. E, pomaluję się, słuchajcie, i e, oczywiście nie ma nic do jedzenia, w sensie takim, że nie ma nic w lodówce do pizzy. Więc e, muszę szybko się wybrać na bardzo szybkie zakupy. Mm, coś, żeby na tą pizzę położyć, ale to dosłownie, wiecie, będą szybkie zakupy i zobaczymy. Słuchajcie, użyłam tego kremu od Nacomi Smooth Cozy Soufflé, ale powiem Wam szczerze, że on ma tak okropny zapach, tak strasznie drażniący, że to jest coś strasznego. Naprawdę, powiem Wam szczerze, że nie jest to fajne. No i mało tego, ja mam, słuchajcie, do napisania jeszcze pracę dyplomową, która po prostu idzie mi jak krew z nosa. No nie mogę się po prostu przysiąść i napisać, ale powinnam. E, wiecie, robię wszystko, żeby nie, nie ten, no jak się nazywa, nie robić tego. Mianowicie na przykład teraz oglądam sobie e, ten, e, Avengersów. No, przecież oglądałam niedawno, nie? Ale tak jakoś, żeby e, robić coś, co... robić wszystko, żeby tylko nie pisać pracy, chyba że myślę, że każdy z nas to zna. E, ale dobra, e, kończę make-up i jeszcze się potem do Was odezwię. I potem zakończymy ten film i będzie tak, że Będzie. Jest vlog z Grecji, zakupy i ten vlog. I będziemy lecieć dalej. Mam nadzieję, że będę miała ogarnięte, posprzątane już, żeby móc nie dość, że szukać pracy, to y, ogarnąć po prostu tutaj sobie to, co chcę. Dobra, maluję się, oglądam i do później. Hercule pokazuję Wam, słuchajcie, fascynujące zakupy, które kurwa kosztowały siedemdziesiąt złotych. Słuchajcie, ja byłam nieprzygotowana, miałam pięćdziesiąt złotych tylko w gotówce. Zszokowało mnie to totalnie. Um, robimy pizzę, znaczy ja robię pizzę i słuchajcie, myślałam, że to ciasto mi nie wyjdzie. A zobaczcie, urosło! Jest takie miękkie jak Bartka. Ładnie pachnie. Wiecie, czego zapomniałam dać? Ziół prowansalskich, bo ja lubię w cieście takie rzeczy i zapomniałam o tym. No ale trudno, bo byłam zbyt zafiksowana. Ehm, do pizzy rukola, pieczarki, ogólnie oczywiście nie wszystkie pieczarki, ale część pieczarek zużyję, a na drugą część po prostu coś wymyślę. Mam jeszcze ten yy, kalafior, więc jutro będzie kalafior i reszta pieczarek. Kupiłam sobie skyr do naleśników na jutro. Mozzarella light do pizza. Wzięłam masło, bo nie mamy masła, słuchajcie, a czasami się przydaje. Odkupiłam Bartkowi dwa trzy bity, bo zażarłam. Ciekawe, czy będzie oglądać, zobaczymy. Zobaczymy. Ciekawe, czy oglądasz dokładnie, Bartku. Czy w ogóle oglądasz. Do pizzy, słuchajcie, prosciutto. Zrobię, bo ja chcę zrobić takie małe pizze, pizzerinki takie. E, prosciutto, mm, boczek parzony, wędzony i salami. Żelki. Ser edamski, bo nie było mozzarelli do, do starcia. Nie wiem czemu, albo nie byłam ślepa. Mleko, bo się skończyło ponoć. I wzięłam pasatę z takiej kuchni włoskiej. I za to zapłaciłam sześćdziesiąt osiem złotych. Po prostu masakra. Cenowo to jest totalna masakra, jeżeli chodzi o zakupy. Ale dobra. Ym, teraz tak, jest godzina dwadzieścia dwunasta, słuchajcie, to jest w ogóle masakra, jak ten czas napierdziela, jak ja jestem na tym wolnym. Yy, I teraz się zastanawiam, co zrobić, ale chyba w pierwszej kolejności pójdę złożyć film i wrzucę go od razu na kanał, więc zajmie mi to godzinę mniej więcej. I przyjdę tutaj do kuchni robić rzeczy na pizzę i oglądać dalej film, także do komputera. Nagrywałam film, także widzicie, co tu się dzieje. W ogóle łóżko jest odstawione, ale przynajmniej tutaj posprzątałam. Zajmę się tym po prostu później. Najpierw chcę ogarnąć to, dopóki nie mam Bartka, żeby wrzucić ten film, bo potem jak on jest, to wiecie, gra, nie może, nie, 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 nie wkurwia tym, aby. No ale dobra, yy, więc siadam się do komputera, montuję szybko i wrzucam, żeby się to wrzuciło do momentu, kiedy stary wróci z roboty. Lecimy.
Wiecie co? Ja się czuję tak okropnie w kuchni. Ja się czuję taką kurą domową i trochę uwięzioną osobą. Nie wiem, jak ja długo wytrzymam w domu. <laughs> Ogólnie podoba mi się bardzo siedzenie w domu i powiem wam szczerze, że nie nudzę się totalnie w ogóle i nawet nie chce mi się iść do pracy, <laughs> jeżeli mam być szczera, ale szukaniem pracy zajmę się tym za chwilę oczywiście, ale bycie kucharką jest na tyle ciulowe, że to mnie chyba zmotywuje najbardziej do tego, żeby szukać roboty. Serio. Robię takie mini pizzerinki, czyli cztery małe pizze, trzy dla Bartka, jedna dla mnie. Eee, pieczarki mam już tam podsmażone. Stwierdziłam, że trochę podsmażę te pieczarki, nie? Także cztery małe pizzerinki mamy gotowe. Także teraz już pójdzie wszystko super szybko. O, proszę bardzo, tak wyglądają moje mini pizzerinki. Ta jest, y, ta jest moja, a te są starego. A tu oglądam Avengersów Czas Ultrona. Także...
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten vlog. Mam nadzieję, że jakieś inne vlogi będą nieco bardziej ciekawe, że jak sobie wrócę do tego, co robiłam w przyszłym roku, wiecie, <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi. W przyszłym roku będę oglądać sobie jakieś tam filmy albo urywki, które nagrywałam w tym roku i tak sobie powiem, Boże, co ja robiłam, jakie nudy, nie? Więc czasami po prostu ja sobie, wiecie, przeglądam to, co robiłam kiedyś i tak dalej, więc mam nadzieję, że następne vlogi będą nieco ciekawsze. Mam kilka pomysłów, także zobaczymy. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia później!